Jessica, baby, please don't make me cry. Tylko buzi daj, buzi daj. Jessica, baby, please don't break my heart. Udowodnię ci, że jestem
Za dużo skinów w ekwipunku? Czemu nie wystawisz ich w naszym markecie? Każdy wie, że mamy najlepsze ceny. Nie chcesz czekać? Odkupimy je od ciebie natychmiastowo. Nie czekaj! Wejdź na C S G O Store kropka com i odbierz miesiąc premium za darmo.
O ty... O, daj mi to kurwa, to ci pomogę, bo umiem otwierać.
Ale to nie chodzi o otwieranie, zaraz będziesz odjebany.
O ty kurwa. You motherfucker. Weź mi to.
Nie mogę trafić.
Weź to kurwa, bo ci za...
Którym się...
F M,
O ty kurwa chuju.
O nie, nie!
F M, F M.
Biorę to, biorę to! <laughs>
Dobra, na spokojnie, spokojnie, teraz złapać.
Mateo, to
Kurwa, wsadzam tą kulę i później w dupę ci wsadzam.
co mi co?
Pa, pa, pa.
Jakiś ciepły ten Mateo, kappa Pride. Jebać, jebać, jebać.
Wydupcaj! Wydupcaj z tym, kurwa, mi przy machasz mi. O, o!
Nie, nie!
No i co ty myślałeś, wąski, kurwa, że do skrzym do ludzi, kurwa.
No nie! Nie! No kurestwo!
Co ty? Tu jest obok mnie w majtkach turkusowych. Wsadź se w dupę te palce, a nie mi tu... Ale ci zaraz przypierdolę.
No ale go tam, tam, nie pierdol się z nim.
Kurwa, sam sobie zajebałem, ty, co jest?
Dawajcie go na Afganistan bierzemy.
Ale ci to lepiej, ty.
Co jest? Sam się znokautowałem, halo? Idzie?
Nie!
Nie.
Nie wiem, nie widzę.
Trochę do siebie, do siebie.
Trochę do siebie.
Wyżej do siebie. Do przodu. O, idealnie, idealnie, idzie.
O, idzie, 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 idzie.
Idzie?
Idzie, idzie.
Idzie?
Idzie, idzie.
Poszło!
O, cyk, dobra.
Dobra, panowie, podnosimy pudełko teraz.
Potrzebne wiertary czy nie? Weźcie tą wiertarę z tego. Mida.
O, uważajcie.
Cyk, kurwa, panowie, ja muszę uczyć wszystkiego.
Nie!
Oj chuj.
Co?
Za szybko żeś to wziął, przerwałeś kabelek.
Dziewięć.
No.
Dwa.
Kurwa, długo jest, długi ten kot? No.
Jeszcze pięć cyfer.
Co?
Pięć.
No.
Cztery.
No.
On.
No i chuj jest.
A te, te, te gówno przede mną, te takie pokrętło, to to?
Zaraz zobaczymy. Uwaga.
A, na ósemkę pokrętło, na ósemkę pokrętło.
Ej, wyrwiesz to zaraz.
Spokojnie.
Uff. Nie!
Kurwa.
Było git, co ty odjebałeś?
Było na... Oj, teraz jest na siedem. O, na dziewięć.
Na osiem ci mówię, na osiem!
Kurwa, dobrze, że mówisz, no ale poczekaj, bo to... Kto kliknął?
Który?
Kurwa, jakiś debil!
Ja mam ręce przy sobie.
Pago?
Nie, rozbroiłem.
Co?
Nie, nie, bo było zielone.
Rozbroiłem, gitara.
Dobra, jak ktoś jedzie przede mną, czytaj, co jest od spodu.
Nic nie widzę, ciemną kartkę mam.
Ej, co się dzieje?
Masz bliżej mordy, trzymaj. Czytaj.
No nic nie widzę, ciemną stronę mam.
Ty mu dałeś, kurwa, to z przodu jest napisane.
Ale kto, ktoś powiedział, że z tyłu jest napisane.
Pierdolił
Przyjmij ode mnie.
Nie, z przodu.
głupoty, nigdy bomby nie rozbrajał. Dej mi to!
Pokaż trik.
Ty mówisz, że trzeba które najpierw? Małe?
Tak, no ja już teraz nie weźmiesz małych.
No, ja mam zero. No to patrz.
Bo mnie... A, bo to ja mam dużo H P. To ja mam tych dużo.
To patrz. Czyli patrz, biorę duży najpierw.
No.
Nie? Tylko dwa małe, patrz. No i zbugowało się, kurde. I ja, ja. Patrz to. Dobra.
<laughs> Ty no faktycznie! O rany!
Widzisz?
O rany, nie no Leszek, masz rację.
No. Więc kurde.
Faktycznie. Ty jesteś odkrywcą, Lech. Jesteś jak Krzysztof Kolumb w grach.
Ja już jestem.
Jestem obok ciebie.
Biegnie gościu. Nie żyje.
Po kasku. Brawo, jeszcze jeden tam jest w białym, białym stroju.
Hangar. Zamknął drzwi. Mam pompę, wjeżdżam do środka i go zabijam.
Dobra, to ja idę za tobą po prostu.
Po prostu... Po prostu mnie już nie ma, nie?
To nieźle wyleciał.
Po prostu chyba był lepszy.
No chyba tak. <laughs> Tylko przejedziesz w środku.
On... Gin tam! <laughs> O kurwa!
Jak to?
Salto zrobił jeszcze w tył. Mówiłem, że tutaj przyjadę cztery auto nam ucieka.
dwadzieścia cztery. To jest strzela do ciebie. Powalony.
Takie akcje.
Co ty zrobiłeś?
<laughs> Jak to zobaczysz.
On jest powalony, dojeżdżaj szybko.
Jadę, jadę.
Kurde, kurde, dwadzieścia cztery.
Jak ja kurde.
Powalił mnie. Lechu, <laughs> wystrzeliłem się do ciebie, Lechu, podnieś. Are you recording? Best game ever.
Fantastic tam jest. Fantastic rozwaliłem mu ścianę. Ty jesteś głupi?
Co ty zrobiłeś? A to ty byłeś na tym drzewie!
Ja nie mogę.
Bo mi to przeszkadzało w budowaniu schodków.
Mhm, tak.
Nie no poważnie, nie, naprawdę nie wiedziałem. Nie oglądałem, że to jesteś na górze tego drzewa. Zapomniałem kompletnie, że ty na drzewie byłeś.
A ty nie słyszałeś i co? Jak on wybiegł?
Wiesz co, ja dostałem, mówię, mleko z pochylni, wiesz?
Tak.
Nie wiedziałem nic. Jak już wyjeżdżali, to złapałem mało, żeby jeszcze go złapać, ale oni już wyszli.
Jeszcze raz celowałem w rampę i...
W grze mówię.
Tak, mówię w grze już, sorki.
O, witam. Ale z dwóch... O, hej.
Ej, o, odej... Odejmij
Uhuhu.
Lisandra!
Standardowe pytanie dupczysz, co? No nie, no właśnie jeszcze nie, jeszcze nie, skonsumowaliśmy związku. Paulinka pochodzi z bardzo wierzącej rodziny i dopiero dziesięć lat po ślubie tam jest taka tradycja. Także wciąż czekam, zostało mi jeszcze sześć lat i kilka miesięcy. Ale myślę, że jak już się uda w końcu, to dopiero będzie.
Kurde! To ja jednak podniosłem.
To będzie super uczucie, myślę. Bo jak robię to sam, to w sumie całkiem spoko jest, co nie? A z kobietą musi być jeszcze lepiej.
Przy Elce. Przy, po headzie, po headzie elektryk. O nie.
Psiajucha. Chciałem ci szybko pomóc i nie zdążyłem. Drabę zjechałem sobie. No smok na drabie jest z dupy.
Chuj,
Szóstka. Szóstka.
Na
Od noga obity, od, od noga minus pięćdziesiąt. I znak.
Patrzę,
Znak I się podniosą i wtedy ich zabijam.
jakoś.
Ale ja, ja.
Dobra, kumpla zostawił. Ej, pomocy potrzebuję, bo nie mam broni. Pomóż mi, a nie się chichrasz.
Dobra, idę już. Czy, przepraszam, przepraszam, idę tam. I zabiłeś?
Ostatni strzał, tak.
Dobra.
Poczekaj chwilę. O! Aha, dwóch zabiłem.
Ale trafił.
Lol.
Jest cały czas.
Weź, weź. Jedynki, jedynki, jedynki. Na jedynkę, na górze. A tu.
Fuck.
Jessica, baby please don't make me cry. Tylko buzi daj, buzi daj. Jessica, baby please don't break my heart. Udowodnię ci, że jestem wart. Daj mi trochę szans.